Jest ryba na kulkę normalnie. Karpik nieduży, ale wziął mocno. On widać. Dobra, ja go, po co ja go podbieram? On się podbierak, suchaczyk mi zahaczył. Ale branie dosłownie od razu było. Kulka. Znaczy dumbbells. Y, nie dumbbells. Kurde, jak on się zaczepił dziwnie, nie za pysk w ogóle. Dobra. Taki karpik. Popłynął od razu, dosłownie po zarzucie. Ile? dziesięć piętnaście nawet nie minut, nie? Jest! Nie spodziewałem się, podnęciłem troszkę tam i podeszły. Coś lepszego chyba. Na tą... No, ty lepszy karp, lepszy karp to jest. Lepszy karp. Mm. Lepszy karp taki ponad będzie pół kilo może będzie miał, nie? Ładny karp. On tu już jest blisko. Podbierak mi się. No ładny, ładny, piękny dosłownie. Taka myślę, że nawet i <laughs> kilóweczka będzie. Fajnie. Wprowadzam. Jest! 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 Wreszcie takich karpi tu chcieliśmy, nie? Takich kilogramowych. Dobra, zaraz wam go zaprezentuję. Pójdę z nim na, na trawę. Kluska, odejdź. Pięk... No taki nawet nie kilogram. Piękny karpik. Pół kilo myślę ma. Idziemy go wypuścić. Założę kamerkę tu i go wypuszczę tak z rąk, bo taki weszły chyba moją mieszankę. Hops. Yes! Na takie karpie tu czekali. Taka kuleczka morwa czerwona. Już dwie rybki wypracowała. Fajnie, tu w ogóle się nie spodziewałem, żeby na takie kuleczki brały, bo ja tu może łapałem kilka razy, ale żadnych efektów. Teraz taka kulka pop-up i taki karpik fajny. Te karpie też tak coś w tym roku nie biorą i no w sumie załóżmy. Strasznie wieje, nie wiem czy mnie słychać, ale teraz zmieniam na y, mini bananowy krem to jest. Zobaczymy, czy na to coś weźmie, ale wieje strasznie i nie wiem, czy się zaraz nie zwinę, ale, ale mam nadzieję, że, że warunki pogodowe nie zakłócą mój połów. Wszedłem znowu, osiemnasta osiem i teraz mam czas, tak dwudziesta pierwsza myślę, zobaczymy.
Na haczyk założę jedną kukurydzę albo czekajcie, jeszcze może mi się uda drugą wyrzucić. Yy, wezmę z puszki sobie gdzieś taką, żeby nie była mięciutka. No, taka może być. I hops. Cyk, wyciągamy i mamy pięknie dwie kukurydze na haczyku. Zaraz oddajemy rzut. Gdzieś o tam, o, na róg. Tam gdzie ostatnio troszkę wrzuciłem do wody zanęty, tą podpórkę trochę do góry może wezmę. O, teraz będzie lepiej. Wolny bieg. Czekamy, może coś, coś lepszego uderzy. Mam w razie czego tą morwę. Może na tą morwę. Zobaczymy. No, ale mam jeszcze kilka dni, to myślę, że damy radę jeszcze coś lepszego złapać. Idzie lepsza rybka. Lepszy karp. Taki jak tamten podobny. Jest on troszkę trzy. No, chodź, chodź, chodź. Nie dam rady go tak. Nie dam rady. Co jest? Już będzie się... O, teraz. Jest. Kolejny fajny. Gituwa. Zostaw kluska. Zaraz. Taki. Jakie to małe jest. Ja go tak podnoszę. A jakie branie zrobił. Taki.
Idzie nieduży taki. Kolejny. Jako do góry chyba dam radę. Nie połamie się nic, nie połamie się. Fajny.